Jak Ci się podobają warsztaty?
Jest bardzo fajnie.
Są bardzo fajne, atmosfera jest super i takie lekcje mogą być.
Bardzo fajne, uważam, że to jest bardzo kreatywne.
Czy taka forma warsztatów Ci odpowiada?
Jasne, ponieważ pobudza kreatywność oraz wyobraźnię.
No jest okej.
Tak, chociaż myślałam, że to będą warsztaty fotograficzne.
Czy uważasz, że jest to fajna forma spędzania czasu wolnego?
No myślę, że tak. Wszystko lepsze niż lekcje, tak jak już mówiłam, ale no, myślę, że kreatywność nauczycieli jest większa niż rysowanie na dworze.
No, jest w sumie fajnie, jednak jest też wiele innych sposobów, które mogłyby być lepsze, na pewno. Nie wiem jakie, ale mogłoby być lepiej.
Okej, dziękuję.
Jasne, bo tak jak mówiłam, no pobudza wyobraźnię, można spędzić fajnie czas ze znajomymi z klasy.
Powiedz mi, Wiola, która praca ci się najbardziej podoba?
Tamta ostatnia.
Tamta ostatnia. A dlaczego?
<laughs> To jest ładna. Nie no.
No.
Podobają mi się te ręce, jest tak kreatywnie.
Okej.
Te księżyce.
Okej.
No i, ale wszystkie są ładne.
Super.
Ale ta najbardziej mi się podoba.
Super, super. Dobrze, no to teraz zapytam w takim razie chłopców. Powiedzcie mi, chłopcy, ale nie uciekajcie ode mnie. Powiedzcie mi, chłopcy, co wam dało to ćwiczenie? Bardzo proszę.
Dał mi umiejętność sprayowania. Będę... Tak. Tylko tyle mi dało.
Tylko tyle ci dało?
Tak.
Dobra, a powiedz mi w takim razie, czy fajnie ci spędzało czas?
Super mi się spędzało czas.
Tak?
Tak.
I uważasz, że częściej takie zajęcia powinny być?
Tak, powinno być o wiele częściej.
Super, super, dobra. To jeszcze Bartka zapytam. Bartuś, Bartuś, uwaga, teraz do ciebie pytanie. Powiedz mi, Bartek, co się nauczyłeś dzisiaj na zajęciach?
Pracować sprayem do graffiti jakby, z farbą.
Okej. A powiedz mi, czy uważasz, że fajnie spędzony ten czas, fajnie spędziłeś, czy uważasz, że wolałbyś spędzić na czymś innym?
Nie, wydaje mi się, że bardzo dobrze spędziłem ten czas, tak.
Zadam pytanie Amelce. Jaka była trudność w tym? Największa.
Żeby się nie ubrudzić.
Żeby się nie ubrudzić. A czy farba się fajnie sprayowała, czy może coś się rozlewało?
Dobrze. Nie, było wszystko dobrze.
Okej, wszystko było okej. A powiedz mi, czy uważasz, że fajnie spędziłaś czas?
Tak, było super.
Tak? Tak? Myślę, że chyba musiałabym jeszcze Wiktorię zapytać. Bo Wiktoria jest dzisiaj tutaj najpiękniej tutaj wymalowana, ufarbowana. Wiktoria, powiedz mi, jak ci się tworzyło?
Bardzo dobrze, kolorowo.
Jak tęcza, wszystkie kolory tęczy.
Kolorowo. Okej, okej. A dlaczego używałaś rąk do tego celu?
Także bardzo kreatywne. No bo na rękawiczkach to były takie niefajne zagięcia, a na ręce fajne odciski palców.
Fajne odciski, okej. A widziałam, że chlapałaś też farbą po tym, tak?
Tak, chlapałam, żeby taki fajny efekt był, kropek.
Super, super, bardzo fajnie.
Rozlana farba.
Dobra, słuchajcie, bardzo wam dziękuję za dzisiaj.